Cześć, tutaj Fundacja Bezpieczna Cyberprzestrzeń, odcinek 195 naszego podcastu. Przy mikrofonie Kamil Gapiński. Zaczynamy od najnowszych wiadomości. GitHub wymusza uwierzytelnienie dwuskładnikowe. Operacja CuckooBees, czyli chińskie cyberszpiegostwo. Nowa technika z bezplikowym malwarem. Botnet Emotet powraca po 10-miesięcznej przerwie. Przestępcy wykorzystują SMTP od Google'a. Defender w wersji dla małych i średnich przedsiębiorstw. Na początek krótka zupełnie informacja. Do 2023 roku użytkownicy GitHuba będą musieli zastosować co najmniej jeden sposób dodatkowego uwierzytelnienia. Tak, czyli ten two-factor authentication będzie obowiązkowy na tej platformie. Tutaj eksperci zwracają uwagę, że ataki typu supply chain coraz bardziej zyskują na znaczeniu, a zatem takie repozytoria jak GitHub należy jeszcze bardziej zabezpieczyć przed nieuprawnionym dostępem. Kolejny news, operacja CuckooBees, czyli chińskie cyberszpiegostwo. Wyrafinowana kampania cyberszpiegowska zaaranżowana przez wspieraną przez właśnie Chiny grupę Winnti zdołała umykać, chować się, można tak powiedzieć, przed radarem analityków od co najmniej 2019 roku. Mówimy tu o masowej operacji kradzieży własności intelektualnej nazwanej przez izraelską firmę Cyber Reason operacją CuckooBees. No i polegała na tym, by eksfiltrować setki gigabajtów informacji z firm. No a jakie to były firmy, jakie to były cele? Obejmowały firmy technologiczne i produkcyjne zlokalizowane głównie w Azji Wschodniej, Europie Zachodniej i Ameryce Północnej. No i tutaj analitycy Cyber Reason komentowali m.in. tak tę sprawę. Atakujący wzięli na cel własność intelektualną opracowaną przez ofiary, w tym poufne dokumenty, plany, diagramy, jakieś wzory, formuły, zastrzeżone dane związane z produkcją, tak? Czyli tak dosyć głęboko chcieli zejść, niskopoziomowo. Ponadto atakujący zbierali również informacje o infrastrukturze, tak? By wykorzystać te informacje w kolejnych atakach. No i takie szczegóły zbierali jak jakieś nazwy biznesowych jednostek tych firm, architektury sieci, konta użytkowników, dane uwierzytelniające, wiadomości mailowe oraz dane klientów. Co ciekawe, ta kampania Winnti już była wcześniej śledzona przez środowisko cyberbezpieczeństwa, ale pod innymi nazwami. Tutaj Mówiliśmy m.in. o APT-41, Axiom, Barium i Bronze Atlas. I tutaj mamy informację, że właściwie to ta kampania była aktywna, czy ta grupa przestępcza była aktywna nawet od 2007 roku. No i jak sobie klikniecie w link w naszym materiale, tam się znajduje ładna infografika przedstawiająca standardowy kill chain tej grupy. Żeby wymienić mniej więcej, no to stosowane techniki i taktyki to m.in. klasyczny lateral movement, wstrzykiwanie złośliwego kodu powłoki, zaawansowane discovery infrastruktury czy kompromitacja credentiali. Badacze odkryli złośliwą kampanię wykorzystującą nigdy wcześniej niezidentyfikowaną technikę umieszczania bezplikowego złośliwego oprogramowania na docelowych komputerach. Technika polega na wstrzyknięciu kodu powłoki bezpośrednio do dziennika systemu Windows, tak? Czyli wykorzystane są logi. Przestępcy mogą właśnie wykorzystywać logi systemu Windows jako przykrywkę dla malware'a, dla trojanów na już późniejszym etapie operacji. Naukowcy odkryli właśnie tę kampanię jeszcze w lutym i jest taka opinia, że ci niezidentyfikowani jeszcze adwersarze byli aktywni przez ostatnie miesiące. Więcej szczegółowych technicznych informacji znajdziecie w naszym linku. Botnet Emotet powraca po 10-miesięcznej przerwie. Według nowych badań nowe podejście do rozpowszechniania Emoteta obejmuje jeszcze bardziej ukierunkowane ataki phishingowe, zupełnie inne niż poprzednie kampanie. Emotet, niegdyś nazywany najniebezpieczniejszym złośliwym oprogramowaniem na świecie, znamy tutaj skalę ataków, wielokrotnie tutaj uprzykrzał życie cyberobrońcom. No, jest obecnie wykorzystywane w najnowszej kampanii dostarczania oprogramowania ransomware. Odpowiedzialni za dystrybucję tego malware od lat znajdują się rzeczywiście na celowniku organów ścigania. Warto przypomnieć, że w styczniu zeszłego roku zarówno władze Kanady, Francji, Niemiec, Litwy, Holandii współpracowały, aby w ramach operacji Ladybird usunąć sieć setek serwerów botnetowych obsługujących Emotet. No ale teraz on właśnie wrócił i wrócił właśnie w kontekście nowych kampanii dystrybuujących ransomware. Przestępcy wykorzystują SMPT firmy Google. O co chodzi? Ataki phishingowe wykorzystują usługę przekaźnika SMPT firmy Google, tak używaną m.in. w Gmailu, aby ominąć produkty zabezpieczające poczty e-mail i skutecznie dostarczać phishing docelowym użytkownikom.
Według firmy Avanan od kwietnia 2022 roku nastąpił nagły, nagły wzrost liczby cyberprzestępców nadużywających, tak, tę funkcję, tę usługę SMPT od Google'a właśnie. Nowe kampanie phishingowe wykorzystują serwer SMPT Relay gmail.com, który jest zaufanym serwerem i dlatego jest umieszczany na listach dozwolonych przez bramy poczty e-mail i usługi filtrowania spamu, między innymi. Ta cała ta sprawa dotyczy odpowiedniej konfiguracji polityki DMARC, czyli Domain Based Message Authentication, Reporting and Conformance. Jest to protokół uwierzytelniania poczty e-mail, który pozwala danym domenom określić, co powinno się stać, jeśli wiadomość e-mail podszywa się pod ich domenę właśnie. A cała ta kampania, te ataki działają tylko wtedy, gdy atakowany ustawił swoją politykę DMARC na wartość none, co się często zdarza nawet wśród największych tutaj graczy z powodów praktycznych, biznesowych i tak dalej. Dotychczas firma wykryła co najmniej 30 tysięcy e-maili w pierwszych 2 tygodniach kwietnia dystrybuowanych tą metodą. Defender w wersji dla małych i średnich przedsiębiorstw. Nowość technologiczna. Microsoft wydał taką wersję standalone Defender for Business dla małych i średnich firm, tak zwanych MŚP czy SMB. Według Microsoftu ten nowy Defender ma zapewnić bezpieczeństwo końcówek na równi z dużymi przedsiębiorstwami. Tak? Ja tutaj tylko przypomnę, że ten Defender for Business oprócz tego, że wykrywa, no to ma również funkcję takiego reagowania, może wykonywać automatycznie pewne działania. No oczywiście jest skupiony na tych urządzeniach końcowych. Tutaj ciekawe badania Microsoftu. Przy okazji w artykule możemy znaleźć 70% małych i średnich firm martwi się ryzykiem biznesowym, jakie stwarzają cyberzagrożenia. 80% tych przedsiębiorstw twierdzi, że ma ochronę antywirusową, ale 93% nadal ma obawy związane z zagrożeniami. No i tutaj Microsoft deklaruje, że Defender for Business ma również, jakby to jest ich głównym celem, zautomatyzować zadania ochrony, wykrywania, reagowania, ponieważ no, takie małe przedsiębiorstwa czy średnie nie zawsze mają prężne zespoły security i incident response, więc to narzędzie ma jakby w największym stopniu im te procesy wesprzeć. No to już był ostatni merytoryczny news w tej edycji podcastu. To był Kamil Gapiński, Fundacja Bezpieczna Cyberprzestrzeń, 5 maja 2022. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się cyberbezpiecznie. Pozdrawiam, cześć.